Kończy się 2023 rok. Rok pełen trudnych, ale i pięknych zdarzeń. Rok, w którym udało mi się nareszcie odzyskać wolność i żyć po swojemu. Rok, kiedy wreszcie mogę robić to, co chcę, ale nie o tym chciałam mówić. Za oknem słychać huk petard. Ludzie zaczynają świętować odchodzący 2023 rok i nadchodzący 2024 rok. Czas zadumy, refleksji, co dobrego przyniósł, co dobrego się wydarzyło. Po południu oglądałam swoją galerię zdjęć i stwierdziłam, że jeżeli chodzi o książki, o dobór książek i moje podróże z książkami, wyprawy, był to rok wyjątkowy. I zdawało mi się, że to już koniec wszystkich wypraw. Rok kalendarzowy się kończy, ale chciałabym opowiedzieć o pewnym wyjątkowym prezencie, który jest prezentem na nadchodzący rok. Madzia Szewczyk-Mucha, cudowna osoba. Może znacie ją z gangu Różowych Kapeluszy Anny Szczęsnej albo w ogóle z internetu. Od Madzi przyszła paczka. Szary, niepozorny kartonik obklejony kolorową taśmą. W Wigilię otworzyłam kartonik. W środku znalazłam piękne metalowe pudełko. A w nim kartkę z życzeniami, dwa czekoladowe Mikołaje i płytę, która wywołała we mnie łzy wzruszenia. Nie pamiętam, kiedy podczas Wigilii tak bardzo płakałam ze wzruszenia i radości. Nie pamiętam, kiedy świąteczny prezent wywołał we mnie tyle wzruszeń i tyle niesamowitej radości.
Madzia była na koncercie Starego Dobrego Małżeństwa i przed koncertem zamieściła zdjęcie na swoim profilu na Facebooku. Tak się zdarzyło, że zobaczyłam to zdjęcie i od razu napisałam: proszę, nie mów mi, że jesteś na koncercie Starego Dobrego Małżeństwa. A Madzia odpisała, że tak, że zaraz zaczyna się koncert. Wie, że zakochałam się w Bieszczadach. Byliśmy w tym roku z moim mężem w Bieszczadach, długo byliśmy. Zakochaliśmy się w tych niesamowicie pięknych terenach. <clears throat> Przepraszam. I od sierpnia, dzień w dzień, słuchamy Starego Dobrego Małżeństwa. Słuchamy w samochodzie, słuchamy w domu. Nawet napisałam do Madzi: Madziu, jak ja ci zazdroszczę. Oczywiście bardzo, bardzo pozytywnie. I wyobraźcie sobie, że ona ani słowem potem już nic nie powiedziała. A ja, otwierając jej prezent, ujrzałam płytę Starego, Dobrego Małżeństwa Ku Dobru. Koncert miał miejsce oczywiście w Bieszczadach, w Schronisku Aniołów w 2022 roku. W Schronisku Aniołów, które i mi dane było w tym roku widzieć, które mi dane było dotykać zmysłami. I chyba spodziewałabym się wielu różnych rzeczy, ale nie tych, że przez cały czas szukając bieszczadzkiego anioła i kupując różne, schodząc z chatki Puchatka, zobaczyłam witacz z aniołem i ostatniego dnia udało mi się kupić bieszczadzkiego anioła, który nie jest zielony. Anioła, który jest na witaczu. Witamy w Bieszczadach. Ku dobru. Często zdarza się tak, że dostajemy dużo pięknych prezentów. Każdy jest piękny, każdy ofiarowany nam serca. Ale zdarza się tak, że jest ten jeden, który potrafi tak zawładnąć naszym sercem, że czujemy w sercu ogromną wdzięczność za tą osobę i wdzięczność do tej osoby.
Pomyśl sam. Cała rodzina siedzi przy stole, prawie wszystkie prezenty odpakowane i przedwczesne odpakowanie prezentów od znajomych, bliskich osób. I sięgasz po ten mały, szary, niepozorny kartonik, a w nim znajdujesz prawdziwy skarb. Stare, dobre małżeństwo. Płyta z koncertów w twoich ukochanych Bieszczadach, w schronisku aniołów, sama nazwa, ku dobru. Całe życie szukam dobra. Całe życie próbuję tym dobrem fascynować innych. I ktoś powie, nie ma znaków, ale ja powiem, że dla mnie te słowa ku dobru to są potwierdzeniem mojej drogi. Są potwierdzeniem, że ten rok nie był zmarnowany, że wszystko, co się wydarzyło, nie jest zapomniane, ale gdzieś tam jest zapisane. Ku dobru. Poprzedni rok to był rok z aniołem. Rok z aniołem Elżbiety Stępień. Ten rok miał być anielskim aniołem. Tak sobie myślałam. Jaki ten rok będzie? Jak go nazwać? A dzisiaj, kiedy ponownie wyjęłam tą płytę, nikt nie wie, że tą płytę dostałam, dlatego że nigdzie o tym nie pisałam. Nawet do Madzi nie pisałam i jej nie podziękowałam. Dlatego, że chciałam jej podziękować właśnie w taki, a nie w inny sposób. Na przełomie starego i początku nowego roku. I chciałabym powiedzieć, że rok 2024 na Alei Marzeń i Słów to będzie rokiem ku dobru. Mam nadzieję, że nie będę sama. Mam nadzieję, że dołączą inni. Jak ma wyglądać? Nie wiem. Wszystko w swoim czasie na pewno się okaże. Może ktoś z Was przyjdzie z pomysłem. Ale wiem jedno, w tych trudnych i niespokojnych czasach tym bardziej powinniśmy dążyć ku dobru.
Madzi jestem przeogromnie wdzięczna. Naprawdę. Wszystkie prezenty były piękne. Wszystkie wiem, że ofiarowane z serca. Jednak ta płyta i to metalowe pudełko takie właśnie z mojego świata to metalowe pudełko jest. To jest właśnie mój świat. Nie wiem, jak Madzia odgadła, ale jeżeli w tym szarym, niepozornym kartoniku odnajdujesz tak piękne, metalowe pudełko, jesteś bardzo szczęśliwy, bo wraca do ciebie Polianna, wraca Ania Zielonego Wzgórza, wraca cały ten piękny świat. Ale kiedy otwierasz to pudełko i czytasz ku dobru, to znaczy, że masz ruszyć ku dobru. To znaczy, że masz się nie poddawać, nie patrzeć, że będzie padał deszcz, że wiatr będzie wyrywał ci może włosy, że deszcz będzie smagał twoją twarz, że się utrudzisz, upocisz, może zmarzniesz, że nogi nie będą miały siły iść, ale ty dalej masz iść ku dobru. I razem z tym bieszczadzkim aniołem w ten ostatni dzień roku ze wzruszeniem w sercu, bo na ten moment ja znowu jestem w Bieszczadach, w moich ukochanych Bieszczadach. Zapraszam cię. Idźmy razem w ten 2024 rok. Idźmy razem ku dobru. Dużo dobra.